Ponad 3,5 tysiąca kilometrów dzieli naszą gminę z Santiago de Compostela w Hiszpanii. Dla wielu z nas ten dystans aż ciężko sobie wyobrazić, jednak nie dla nich. W Kosorowicach odbyło się spotkanie ze Sławomirem Molendą, który brał udział w pieszej pielgrzymce drogą Świętego Jakuba, odcinkiem z Polski do Jerozolimy.
Są normalni, przyjaźni ludzie w różnym stopniu, ale to jest wszystko takie spokojne i naturalne. Ten świat nie wygląda tak, jak go przedstawia telewizja. On nie jest pełen wojen, niebezpieczeństw, morderstw. Owszem, te rzeczy się zdarzają, ale zdarzają się rzadko i ich się nie napotyka normalnie w życiu. Tak jak każdy z nas w swoim życiu takim powszednim też rzadko się styka z taką jakąś bardzo, nie wiem, tragiczną sytuacją, no chyba że jest prokuratorem.
Podczas spotkania pielgrzym Sławomir Molenda opowiadał uczestnikom o swoich przeżyciach na szlaku z Polski do Jerozolimy.
Trudno mi jest wymienić jakieś takie sytuacje, w których czułbym się rzeczywiście zagrożony i w których rzeczywiście groziłoby mi jakieś niebezpieczeństwo. Natomiast mnóstwo jest sytuacji, w których ludzie okazują mi życzliwość, dobre serce, dobrze mnie traktują, są bardzo przyjaźni i wydarzają się rzeczy, które normalnie mnie nie spotykały w takim życiu, kiedy nie pielgrzymowałem.
W całej Polsce z okazji tego, że mamy Jakubowy rok, jubileuszowy rok, pomyśleliśmy, Stowarzyszenie Przyjaciele Dróg Świętego Jakuba wymyślili, że dla uczczenia tego jubileuszu to pójdziemy, zrobimy takie gwiaździste pielgrzymowanie drogą Świętego Jakuba. A że akurat Kosorowice są na drodze Via Regia, więc dzisiaj akurat ta gwiaździsta pielgrzymka dochodzi do Kosorowic.
Podczas spotkania nie zabrakło opowieści nowicjuszy Drogi Jakubowej, jak i starych pielgrzymów. Wymiana doświadczeń miała zachęcić mieszkańców do wyruszenia na szlak i sprawdzenia swoich możliwości.
Trzy razy w Santiago byłam i przechodziliśmy z mężem, bo zawsze w dwójkę chodzimy, odcinki z Krakowa do Cieszyna, jeden. Drugi odcinek to był z Kłodzka do Zgorzelca i trzeci z Krakowa na Górę Świętej Anny. Prawie codziennie rozmawiam z kimś, kto ma wątpliwości, kto chciałby coś wiedzieć, kto chciałby zasięgnąć jakiejś rady i w zasadzie w ten sposób służę pielgrzymom.
Podstawowy warunek to spać w najgorszych miejscach. Wtedy się przeżywa najwięcej. Bo pójść zapłacić tak za nocleg W jakimś przyzwoitym łóżku i tak dalej. To nie. To nie to. To można się w ogóle nie wybierać. To jest udawanie.
Na szlaku jest sporo czasu na przemyślenia i rozmowy, sprawdzenie siebie i wiary.
To indywidualne pielgrzymowanie bardzo, bardzo nam odpowiada. Spotyka się ludzi zupełnie innych niż dotychczas się spotykało, na przykład chodząc po górach, to jest inny rodzaj ludzi. To są ludzie, którzy wiedzą, po co idą. Nowe zjawisko, które teraz zaobserwowałam, to coraz więcej pielgrzymów idzie w celach pokutnych. I tego parę lat temu nie widziałam. A teraz się w kilku młodych, zwłaszcza mężczyzn, przyznało, że oni traktują tą pielgrzymkę jako pokutę.
Świetni ludzie wokoło, no, ludzi, których się spotyka, no, na rowerze już jest ciężko, autem wcale, a poza tym jak się idzie, to ten pejzaż nie miga jak w samochodzie, że nawet nie ma czasu popatrzeć, a szczególnie jak się jest kierowcą, a jak się idzie, no to jest czas na wszystko w zasadzie.
Wielu z nich spontanicznie włożyło buty i ruszyło w drogę. Trasę przemierzają wyznawcy różnych religii, a nawet osoby niewierzące. To podróż wewnątrz siebie, zmaganie się z własnymi słabościami.
Jak się idzie, to ma się czas na myślenie, nie ciągle człowiek ma czas, żeby porozmawiać. Są odcinki, w których jesteśmy od siebie oddaleni o pół kilometra. Wtedy jest czas na medytację, na takie zastanowienie się.
Każdy z tych pielgrzymów niesie ze sobą atrybuty pielgrzymie, czyli kij, torba, do tego jeszcze jest kronika, każdy tam się wpisuje, jest udokumentowany cały przebieg.
Droga Świętego Jakuba, czyli Camino de Santiago, to jeden z najważniejszych chrześcijańskich szlaków pielgrzymkowych, obok dróg do Rzymu i Jerozolimy.